Hejka!
Hejka!
Dzisiaj do mojego kanału dołącza.
Bogdana.
Tak, mamy dziesięć lat i e, bardzo lubimy gimnastykę i akrobatykę. Nasz ulubiony kolor to błękitny. No i możesz powiedzieć teraz, co lubisz najbardziej e, robić z gimnastyki.
Co robię? No, umiem przejście w przód, przejście w tył, em, gwiazdę. No, umiem jeszcze mostek ze stania, mostek z leżenia, mostek z przekręcania, e, no i wstanie z mostka, szpagaty na dwie nogi, poprzeczkę, gwiazdę, e, gwiazdę na jednej ręce. No to chyba wszystko.
No tak, ja umiem szpagat, y, gwiazdę, gwiazdę bez jednej ręki, mm, y, mostek ze stania, y, no i stanie na rękach, no i to chyba wszystko.
No, stanie na rękach też umiem, ale to jest bardziej ćwiczenie, no.
No, no to wszystko w sumie. No i będziemy teraz bardzo często razem nagrywać, bo Bogdana będzie prawie że codziennie do mnie przychodzić i będziemy razem nagrywać, także yy, wyczekujcie na następne filmiki.
Pa!
Pa!